Dyskutowaliśmy, siedzieliśmy, się okazuje, tu mamy pomysł, żeby tą miejscowość. Oni dokonali pewnej analizy po jakimś czasie z punktu widzenia formalno-prawnego, tego nie można zrobić. I są różnego rodzaju uwarunkowania, gdzie nie chcielibyśmy Państwu robić niepotrzebnie burzy mózgów, gdzie jeszcze nie mamy tej pewności co pewnych uwarunkowań jakichś hydrologicznych, ewentualnie prawnych czy, czy finansowych. I to chcielibyśmy Państwu przedstawić. Oni mają to do końca maja i chcieliśmy Państwu przedstawić wcześniej, przed końcem miesiąca maja, zanim jeszcze zapadnie ostateczna decyzja co ostatecznej koncepcji. Byście Państwo z tym się, radni, no, zapoznali i oczywiście yy, przeprowadzili sensowną dyskusję na ten temat. Też jest taka sytuacja, że jako takich większych niestety zbiorników retencyjnych nie pomożemy wybudować, z tego względu, że jest yy, G P W, jak to panie, yy, to jest yy, nie, plan gospodarki wodami, szanowni Państwo, nie, plan gospodarki wodami.
Plan gospodarki wodnej.
Słucham?
Pan mówi o zbiorniku retencyjnym?
Tak, tak, e, bo tylko, tylko idziemy w kierunku kąpieliska, bo jeżeli chodzi o zbiorniki retencyjne, jest plan gospodarki wodami i niestety on jest już zatwierdzony i nie ma wpisanego ani delfinka, ani innej inwestycji takiej, którą moglibyśmy na terenie miasta Hrubieszowa przeprowadzić w kontekście zbiornika retencyjnego, który by ewentualnie pełnił taką funkcję. A więc idziemy w kierunku jak najbardziej tego. No właśnie, jest Pani Mani zakaz, bo tej inwestycji nie ma wpisanej i koniec, jest zakaz. A więc funkcji retencyjnej, tak. Tak, zakaz. A więc idziemy w kierunku tego kąpieliska. I, szanowni Państwo, chodzi tam o to, żeby stworzyć na miarę możliwości prawnych, finansowych taką tam infrastrukturę, czyli w postaci tego otwartego kąpieliska, w postaci tych ścieżek edukacyjnych, w postaci tych cieków wodnych i tak dalej, co wpiszemy w projekt ten nasz, który już złożyliśmy. Dodatkowo tą infrastrukturę w postaci tej budowy krytej pływalni, tego hotelu i innej infrastruktury sportowej, którą już na etapie tej koncepcji chcemy tam umieścić, żeby naprawdę był to taki ośrodek szkoleniowo-sportowy, który będzie spełniał oczekiwania e, po części naszych mieszkańców i po części właśnie różnego rodzaju podmiotów, które by, szanowni Państwo, yy, korzystały z zewnątrz. I to, co pan y, radny Wiśniewski y, postuluje, no tych ekspertów, no właśnie, szanowni Państwo, no to są ci eksperci, którzy to robią. My nie mamy takiej wiedzy. Z całym szacunkiem pana radnego, pan radny mówi, słyszałem, dowiedziałem się, ja wiem, że pan radny tak zawsze stara się przeanalizować te tematy wszystkie we, w prostym zakresie, no ale ja też, panie radny, nie mam też takiej wiedzy, żeby mógł też panu tak jednoznacznie powiedzieć, jak sytuacja wygląda, dlatego będą ci eksperci, proszę być spokojnym, będą ci eksperci, zaprosimy ich tu na spotkanie państwa, na wspólne posiedzenie komisji stałej i ci eksperci przedstawią tą całą koncepcję, naprawdę, będziecie państwo mogli zadawać pytania, bo uwierzcie państwo, naprawdę, no zależy nam, żeby wspólnie jakoś tą inwestycję tak przeprowadzić, żeby była zgodna z oczekiwaniami mieszkańców. Bo no nie chcemy robić czegoś takiego dużego, gdzie później jak się okaże, nie uzyskamy środków finansowych, znów zostaniemy troszkę w takiej czy innej sytuacji. Także zapewniam Państwa, że prace trwają i yy, zechcemy Państwu ten projekt tej koncepcji yy, przedstawić.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z pań i panów radnych chciałby zabrać głos? Proszę, pan radny Andrzej Serafin.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, proszę Państwa, Pani Naczelnik, ja jestem bardzo spokojny. Yy, proszę mi wierzyć, że tak, tylko yy, troszkę zaniepokojony. Yy, I ta moja wypowiedź na komisji dzisiejsza yy, była związana z oczywiście yy, brakiem pełnej informacji. Bo jeżeli ja na komisji budżetowej mówiłem o obawach, że planujemy tak potężną inwestycję na takim terenie, to powinna być opracowana najpierw koncepcja, to radny Sołtysiak aż podskoczył na krześle. No i, i w swojej wypowiedzi mówi, no w ogóle o co to chodzi, o jakiej koncepcji, to już w ogóle jest głos opozycji, oni są przeciwko wszystkiemu i tak dalej. Natomiast pan burmistrz mówi co innego, czyli nawet radny Sołtysiak z pana koalicji nie jest do końca zorientowany w temacie, bo pan mówi wręcz coś odwrotnego, co mnie w tym momencie przekonuje. I te moje obawy nie są związane, że jestem przeciwko zbiornikowi. On jest jak najbardziej potrzebny, tylko moje obawy zmierzają do tego, że to, co pan burmistrz powiedział i wytłumaczył, że cieszę się z tego, że jest koncepcja. Co można budować, jak można budować, że są eksperci, że oni się tym zajmują, a my, nie posiadając y, pełnej wiedzy, y, nie gdybamy. Tylko ta ekipa zajmie się tym wszystkim, żeby tą inwestycję przygotować i to jest logiczne dla mnie i taka powinna być kolej rzeczy. Y, ja tylko się obawiam y, też tego, bo pan burmistrz no naprawdę ma dużo pomysłów yy, takich, że ja nad, na, na, nad nimi nie nadążam i czasami się gubię już w tym wszystkim, co tak do końca będzie, ale to może też wynika yy, z braku informacji, z braku przepływu informacji, czy z niedoinformowania, tak jak to mówię, było w przypadku yy, tej yy, koncepcji. Także gdyby ta pełna wiedza była przekazana na samym początku, przed dyskusją na komisji, to myślę, że byłoby wszystko jasne. Nie byłoby dzisiaj takich głosów pełnych obaw, że, że coś tam może zostanie przeoczone, że teren jest niebezpieczny, że, że trzeba ponieść jakieś tam takie czy inne koszty. To myślę, że i dyskusja dzisiaj byłaby krótsza, przez to sesja by była krótsza, więc kończąc, panie burmistrzu, apeluję, żeby pan się nie obawiał przekazywania informacji radnym, to po pierwsze, a po drugie prośba do pani przewodniczącej, żeby nie organizowała komisji wtedy, kiedy pan burmistrz przyjmuje interesantów, bo to jest normalne, że może się to przeciągnąć, a być może wtedy dostalibyśmy też i większą wiedzę ze strony pana burmistrza, bo tak było też i w przypadku M P G K u, bo nawet pani prezes do końca pewnych kwestii nie była w stanie wytłumaczyć, a, a pan burmistrz uzupełnił wypowiedź i, i stało się wszystko jasne. Także żeby te terminy się nie dublowały, żebyśmy mogli spokojnie podyskutować na komisji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zanim panu udzielę głosu, odpowiadam, że za porządek komisji i terminy odpowiadają przewodniczący. Apel do państwa przewodniczących. Tyle w tym temacie. Proszę pana radnego Wojciecha Sołtysiaka.
Panie Przewodniczący, ja chciałem się odnieść do swojego podskakiwania na krześle. Tak pan radny tutaj jakoś, nie wiem, w jakiś taki sposób, że chaotycznie to wszystko przedstawił. Ja tylko zwróciłem uwagę, bo pan radny zapomniał dodać, że tutaj zwrócił uwagę, że nie powinno się wykupywać działek, zanim nie zostanie opracowana koncepcja. Więc zwróciłem uwagę, że zupełnie inne stanowisko było na przykład zaprezentowane przez pana radnego w stosunku do Targowej siedem, gdzie, gdzie była narracja typu, że najpierw wykupmy, a potem, potem dopiero będziemy tutaj tworzyć koncepcję. To tylko tyle powiedziałem na ten temat. A tutaj jakieś po prostu wkładanie w usta mi jakichś innych spraw, to pan radny po prostu niech sobie zapisuje albo sobie nagrywa wypowiedzi i dopiero potem będzie się odnosił.
Dziękuję. Proszę pan radny Andrzej Serafin.
Głos tego, co powiedział pan radny Sołtysiak, bo ja na komisji powiedziałem wyraźnie, że może czasami bywamy na różnych sesjach, panie radny, dlatego że w przypadku Targowej siedem, bo ten temat dzisiaj się pojawia, od samego początku mówiłem, że powinna być koncepcja, co z tym budynkiem zrobić, czy daje, nadaje się do remontu, czy nie. I od pana radnego Sołtysiaka niejednokrotnie słyszymy, żeby słuchać ze zrozumieniem. Panie radny, niech pan słucha to, co ja mówię, bo mówię wyraźnie i dosyć głośno, bo, bo taki mam przekaz, żeby pan słuchał ze zrozumieniem. Nigdy nie wypowiedziałem się w przypadku Targowej, że najpierw nabyć i pokazują to i głosowania, i sesje w tej kwestii, tylko najpierw uporządkować sprawy dotyczące tego, co z tym budynkiem można zrobić i, i dopiero wtedy. I narracja jest w przypadku tej inwestycji, czy planowanej inwestycji dokładnie taka sama i mówiłem o koncepcji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa posłów chciałby zabrać głos? Proszę, pan radny Ryszard Wiśniewski się zgłasza.
Panie burmistrzu, ja, ja się dalej będę troszeczkę upierał przy tym, że uważam, że najpierw by trzeba było z, z tą firmą porozmawiać, żeby dała pozwolenie, a dopiero potem wynajmować tą firmą, która już tam będzie projektować to wszystko zrobić, bo firma ta, która projektuje, to dla niej to jest jej, to jest jej biznes. Ona na tym zarabia duże pieniądze. Zaprojektuje wszystko, zrobi elegancko za duże pieniądze, a potem Warszawa powie wam, nie można na tym terenie. I, i co będzie? A ja uważam, że najpierw pozwolenie, czy możemy robić na tym terenie, a dopiero potem inne rzeczy.
Dziękuję bardzo. Pan radny Ryszard się zgłasza.
Pani Przewodnicząca, Pani Burmistrzu, Jesteś w kontakcie? Chciałbym powiedzieć to, co już było powiedziane wcześniej. Oczywiście nikt rozsądny, a tym bardziej nikt z radnych nie powie, że kąpielisko w Hrubieszowie jest niepotrzebne. Jest potrzebne, jest bardzo potrzebne, bo tego y, nasi mieszkańcy oczekują. Z tym tylko, że też y, w obronie ich interesów, żeby pieniądze były prawidłowo wykorzystane, żeby tego, żeby tego nie marnować. To właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, że byłaby dobra taka przynajmniej wstępna ekspertyza, opinia ekspercka na temat tych, tego miejsca całego, czy to też nadaje. Natomiast jeżeli, chcę, chcę jeszcze raz powtórzyć, nikt rozsądny nie powie, że kąpielisko nie jest potrzebne w Hrubieszowie. Jest potrzebne i ja też jestem za. Tyle.
Tak?
Dobrze, proszę pan burmistrz jeszcze zabierze głos.
Nie wiem, chyba być może z panią Anią tutaj myślimy o tym samym. Szanowny panie Ryszardzie, no chciałem no panu powiedzieć, nie wiem czasami jak mam ewentualnie panu wytłumaczyć, powiedzieć i poprosić tak po prostu zwyczajnie, żeby pan y, wiedział, no może powiem tak, na czym świat stoi. Nie będzie żadnego pozwolenia, panie Ryszardzie, właśnie dopóty, dopóty nie będzie tej koncepcji projektu. Pan zrozumie. Gdyby tak było piękne, wspaniale, byśmy na pewno dawno taki fortel zrobili. Tym bardziej, że no, stosowne pozwolenia wydaje całkiem inny organ i tak dalej. Proszę tutaj naprawdę wszystkich, szanowni państwo, o, o zrozumienie, jaką wyrozumiałość, żeby tak troszkę zachować spokój, opanowanie w tej kwestii, żeby tam no, nie roztrząsać tego ewentualnie tematu w taki czy inny sposób. Spotkamy się, porozmawiamy, przedstawimy Państwu koncepcję, żebyśmy znów nie wyleli dziecka, szanowni Państwo, no, z kąpielą, żeby znów w naszym mieście no, nic nie wyszło. Także, panie Ryszardzie, sytuacja jest taka. Będzie spotkanie, będzie ta koncepcja, zatwierdzicie Państwo tą koncepcję, znaczy tak naprawdę przedyskutujemy tą koncepcję, zgodzimy się takie inne rozwiązania i będziemy szli dalej w kierunku uzyskania pozwolenia, dokumentacji pozwolenia na budowę. Pani Ania jeszcze.
Znaczy ja chciałam tylko dopowiedzieć, a żeby już było oczywiste, bo to jest taka procedura. W tej chwili pracujemy nad koncepcją, która będzie przewidywała technologie wstępne, analizę badań gruntów i ta, takie różne niezbędne informacje. Sporządzimy kartę informacyjną przedsięwzięcia, którą wyślemy do R Z G W w Warszawie, w której będzie już opisane na podstawie koncepcji, co będzie, w którym miejscu, jakie technologie, R Z G W wydaje decyzję zwalniającą z zakazu budowy na terenach zalewowych i dopiero wówczas na bazie tej koncepcji, tej karty informacyjnej decyzji ogłaszamy przetarg na projekt budowlano-wykonawczy, gdzie już mamy zgodę R Z G W, że jest, y, zwalniają nas z zakazu budowy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
A jeszcze ja, dobrze?
Proszę jeszcze pan radny.
Panie naczelnik, a czy pan wie, załóżmy, że jeśli to, to tak jak pan burmistrz to mówi, że my budujemy na bazie zbiornika retencyjnego, prawda?
Nie.
Nie, ja powiedziałem, że nie możemy, powiedziałem. Nie możemy.
Zakaz łączenia rekreacji.
Tak, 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 tak powiedziałem.
Tak, ja, to dobrze.
Nie może.
Bo, bo, bo w karcie zbiornika retencyjnej pisze tak, zakaz kąpieli.
E,
Ale to nie jest zbiornik retencyjny.
to nie będzie, bo e,
Nie wiem, czy się wody tam spokojnie.
Nie jest
zmieniły się przepisy i po prostu nie można retencji wykorzystywać na rekreację, na
Łączyć z rekreacją.
No właśnie, właśnie,
turystykę.
Tak, tak, okej.
dlatego miałem.
Dobrze. Czy jeszcze ktoś z pań i panów radnych jest, y, chciałby zabrać głos? Nie widzę. Jeszcze mamy tutaj. Czy pan chce w, tej, w tym punkcie zabrać głos? To proszę merytorycznie się trzymać punktu. Proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Radni, <clears throat> Zbigniew Smal.
Proszę się przedstawić według pana głosu.
Otóż y, chciałbym Państwa w sumie, także jak Pan wie, oczywiście potrzebny jest zbiornik, ale chcę Państwa przestrzec przed jego budową. I udowodnię zaraz dlaczego. Przed trzema laty, jak Pan sobie przypomina, Panie Burmistrzu, byłem u Pana, zwracałem się na piśmie z prośbą o pogłębienie yy, tej śluzy. I bo była wówczas taka możliwość. No pan nie, w ogóle nie chciał ze mną na ten temat rozmawiać. Ja zresztą pana ostrzegałem, że powstanie wyspa. Minęło trzy lata i ta wyspa jest. Do końca pańskiej kadencji jedna strona będzie całkiem zasypana, tylko z jednej będzie płynąć, bo to nie z mojej mądrości wynika, to z natury. I dlaczego państwa przestrzegam przez, przed tym zbiornikiem? Mam troszeczkę wiedzy i praktyki w tym temacie i mam wykonany zbiornik. Na podłożu, gdzie jest mada, zaznaczam mada, i poziom wody jest około półtorej metra od powierzchni ziemi. Ziemia, warstwa ziemi wynosi około czterdzieści centymetrów. No i tam w jednym z wiatrów wpadł kawałek blachy, więc jest uszkodzenie w folii. Proszę Państwa, mada, poziom wody i folia, prawda? I mam ubytki znaczne wody, dlatego wy w torfie nie zatrzymacie wody i może zostać zniszczona cała infrastruktura. Teraz doprowadzenie do tego zbiornika y, wody to są nieprawdopodobne koszty, ale co z rzeką? Proszę Państwa, weźcie to wszystko. Ja tylko w tym temacie tyle, ja Was przestrzegam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy pani naczelnik się odnosi? Czy pan
Szanowni Państwo, pan e, Zbigniew Smal będzie mi wypominał chyba do końca życia to nasze spotkanie, aczkolwiek pamiętam bardzo miłe, sympatyczne mimo wszystko, bo ja wtedy, panie Zbigniewie, była sytuacja taka, że nie mogłem się tą sprawą zająć jako sekretarz gminy wiejskiej Hrubieszów i nie e, wtedy gdzieś tam w tym czasie, e, kiedy pełniłem funkcję tego przewodniczącego, no bo jak panu wtedy powiedziałem, że proszę złożyć podanie do e, Wojewódzkiego Zarządu Zarządu Melioracji Wodnej, no bo oni tam byli inwestorem, ale już nie będziemy wracali do tego tematu. Dobrze. E, w kontekście, myślę, że sobie tam spotykamy się, rozmawiamy, rękę podajemy, to najważniejsze. Bardzo się cieszę, panie Zbigniewie, z tego powodu i tak trzymajmy. I co do pana argumentów tych merytorycznych, e, zgodzę się, panie Zbigniewie, z nimi jak najbardziej. Jest to brane pod uwagę, powiem panu, już przy opracowaniu tej koncepcji. I pozwolę sobie w tym momencie zakończyć swoją wypowiedź.
Dziękuję. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały Rady Miejskiej w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Hrubieszowa, ulica Wesoła i Kosy? Kto jest za? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Nie ma pana Ryszarda Wiśniewskiego. Głosowało czternastu radnych. Uchwała została przyjęta czternastoma głosami za, jeden głos nie wyszedł. Ogłaszam piętnaście minut przerwy.
Ale mam.